Wacław Potocki chciał się stary ożenić. Prawie nastawał marzec, schodził miesiąc luty. Wybrał się jeden starzec do panny w koguty. Gdzie po skrzypcach z wiolą, już na samym witochu, chociaż go nogi bolą, wyskoczywszy co tchu, prosi i o wesele owej panny matki. W mięsopustną niedzielę, na same ostatki, spisawszy intercyzy, on, siwy pan młody, trzymający się ryzy staroświeckiej mody, posyła do Krakowa po cukry i świece. Gdy śmierć, choć nie z nią zmowa, przecięła mu lece. Miasto kobierca mary, grób miasto namiotu. Nie igraj z marcem, stary. Nie przeskakuj płotu. Tak mu one pochodnie, kupione na trele, skoro miłość wychłodnie, gorzały w kościele.